Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na takiej prelekcji odnośnie zaćmienia Słońca, które to odbędzie się jutro, tak w okolicach godziny 10:30, 11:00 możemy to zaobserwować. To akurat jest jeden z moich prezentów podarowanych i akurat bardzo mi się przysłużył do tej prelekcji. No bo cóż to jest zaćmienie? Ano zaćmienie to jest coś takiego jak i Słońce, i Księżyc występują ze sobą w równej linii i jedno przysłania drugie. No i w tym wypadku Księżyc Słońce. Tak my to będziemy widzieć. I teraz tak. Takie zaćmienie jest o tyle ważne, bo my zawsze co roku jesteśmy tak w okolicach wiosny w takim korytarzu zaćmień. One bywają dosyć często. Natomiast to, co jest takiego ważnego akurat w tym, no to astrolodzy mówią, że to 29 teraz marca jest tak silne, że występuje raz na 100 lat. Więc znowu mamy takie epokowe wydarzenie, pokoleniowe można powiedzieć. I oprócz tego jeszcze jutro mamy Nów w Baranie. No i co to dla nas oznacza? Że następuje taki przewrót, że kończy się jakby rybia epoka, bo również Neptun wchodzi w znak barana i jest postęp na zasadzie teraz ja chcę się pokazać, teraz ja stawiam na siebie, bo taki jest właśnie baran. Baran jest też dosyć walecznym zwierzęciem, z tego względu, że jego patronem jest też Bóg Mars, nie? No i to jest takie znamienne dla tego czasu, który jest przed nami. Stąd możecie zaobserwować, że dużo osób zaczyna się pokazywać w social media, właśnie wychodzi na powierzchnię. I to jest bardzo dobry kierunek i bardzo dobry motyw akurat właśnie w tym czasie.
Ale żeby nie było za wesoło, to powiem jeszcze tak, że nie wszyscy w tym wytrwają. Ano dlaczego? Ano dlatego, że mamy również takie zjawisko jak Neptun, który wchodzi w znak barana, on wychodzi z ryb. Tylko ten Neptun wychodzi w znak barana dosłownie na chwilę, a później znowu cofnie się do ryb. Więc teraz takie przez niektórych uwielbiane, jeszcze nie wiem jak, ale sobie poradzę, nie wystarczy. Bo to już jest ten czas, że trzeba wiedzieć, jak sobie poradzić. No. Oprócz tego parcia i tego pędu do przodu, musi za tym coś iść. Stąd niektórzy po prostu znikną z pewnych przestrzeni, bo po prostu tego nie uniosą. No ale to jest naturalna selekcja i nie ma co się dziwić. Co jeszcze jest znamienne dla takiej epoki, która tak naprawdę dopiero do nas przyjdzie na kolejne 14 lat, bo Neptun jest planetą pokoleniową, to, że ludziom też spadnie takie bielmo z oczu. No i teraz wiecie, jak zaczyna być tak, że ta planeta zmienia się, no to to jest taki ostry zryw. I faktycznie podczas konsultacji zauważyłam, że ludzi bardzo dużo rzeczy uwiera, takich, które były, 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 ale ja właśnie teraz chcę z tym skończyć. Teraz mi się to nie podoba, teraz chcę coś z tym zrobić. Nie będę, już taki właśnie czas odwlekania się skończył, nie? Jak mnie uwiera, to co bardziej sprytna osoba, to chce właśnie takiej transformacji dla siebie. No i to jest jak najbardziej w porządku. I te znaki, które to najbardziej będą odczuwać, to są wodniki, byki i strzelce. Tak. Mhm. Bo one nie lubią takiego dyskomfortu bardzo. Znaczy to te znaki najbardziej mówię, nie? A przez to, że 2025 to jest rok Wenus, to po prostu my i tak dążymy do takiej wygody, wręcz do Nawet do luksusu, no, do takiego wygodnego, przyjemnego życia. I jesteśmy bardzo też refleksyjni na zasadzie, i taki baran też jest, więc tutaj te planety się bardzo mocno maczują i to jest na zasadzie, co mi się opłaca, nie? No i takie refleksje faktycznie przychodzą, ale na co uważać też przy zaćmieniu? No właśnie, żeby nas tak nie zaciemniło, nie? Więc, ale to zaćmienie ma nam też pokazać, żeby ludzie nam już przestali nawijać makaron na uszy i to będzie też takie zerwanie masek z niektórych, stąd już nie będzie nam po drodze w niektórych środowiskach i skończymy z nimi praktycznie raz na zawsze, nie? I to też wybrzmiewało ostatnio bardzo mocno w naszych konsultacjach, nie? Że już tam gdzieś ktoś widzi, że no, że nie do końca chce być w danym środowisku. I choć świadomie kiedyś podejmował takie decyzje, żeby właśnie w danym przedsięwzięciu uczestniczyć. No ale już teraz po prostu przejrzał, że tak powiem, na oczy, te maski spadły, powiedzmy, tego przewodnika, załóżmy, duchowego. No i już.